Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj troszkę takiej ciemności, nie wiem, czy mnie będzie widać, ale szybkie pakowanko, wrzucamy sprzęcior do samochodu. Przed nami jakieś 320 km. Jeśli jesteście ciekawi, czego dzisiaj będziemy poszukiwać, zaraz się dowiecie.
Kurde, panowie. To jest no prawidłowy ten, tak? Co to dzisiaj, Dawid, tak?
Co dzisiaj chciałem wykopać?
Co przygotowujesz? Co jesz? Nie, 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 co jesz? Co przygotowujesz sobie, tak?
A dzisiaj kanapeczki z masełkiem, do tego
Prawie bagietki jak Odyn, tak?
tak, szyneczka.
A nie ma
O, tu na
O,
jajeczka.
bogato, na bogato.
serek, no. Masełko.
Tak, tu proszę, o drugi.
Zobacz. Eko masełko.
Drugi proszę na bogato, ten herbata do termosa. Kurde, nie pomyślałem, żeby zabrać termos.
Zimniutko jest.
Maniuś, kuźwa, tu Dawid, tak, Dawid, spójrz tu, proszę. I z profilu.
Siema.
No.
A że już było gotowe.
I jeszcze raz Mariusz.
I powiedz, co dzisiaj będziesz przygotowywał?
Mariusz już zjadł. Nie wypominając, aż te trzy kanapki zrobił.
Trzeba sobie pojeść.
Dwie bułeczki. Witajcie, dotarłem, można powiedzieć, lżejszy o 11 punktów i 1000 zł, ale szczęśliwie na miejscu. Gdzie dzisiaj jesteśmy? Znajdujemy się w Beskidzie Niskim na naszym pozwoleniu, gdzie na przełomie roku 1914-1915 toczyły się zacięte walki pomiędzy stroną austro-węgierską a carską, no, czego efektem niestety są liczne cmentarze, mogiły pokrywające okoliczne szczyty. Pierwsza rzecz, którą dzisiaj się udało znaleźć, jest to okucie z karabinu. Prawdopodobnie z Mosina bądź z Mannlichera. Nie jestem teraz pewien, sprawdzę jeszcze i potwierdzę. Wspominałem przed chwilą o klamrze. No to już koledze Krzyśkowi się udało znaleźć, no powiedzmy, część klamry, zaczep z austriackiej klamry. Więc można powiedzieć, jesteśmy blisko. Tutaj mała przerwa i tak jak mówiliśmy, udało się znaleźć. Był komplecik. Proszę bardzo, austriacka klamerka. Słuchajcie, dosyć wysoki sygnał. Mam nadzieję, że to będzie to. Przekonamy się na żywo. Niestety, to nie jest klamerka. Wiesz co, to jest kawał jakiegoś aluminium.
Ale tak było jak klamra.
No, troszeczkę u mnie wydawało się troszeczkę niżej, więc niestety następnym razem. A tu trzy takie kapcie stoją. Zmierzamy troszeczkę odpocząć. A tu co się udało znaleźć? Saperkę. No, raczej już się nie nada do użytku.
Resztki saperki.
<laughs> Drzewo jeszcze tam zostało, troszeczkę drzewa jest. Jest sztywno. No ale nic z niej nie będzie. Ekipa tutaj ryje. A co się udało znaleźć? Pochwę od bagnetu. No, stan powiedzmy agonalny, ale liczy się, znaleziona. Teraz może gdzieś tu leży bagnet, zaraz zobaczymy. Tutaj kolega Marcin co znalazł? Zapalnik.
Koło zapalnika był jeszcze drugi sygnał. Zobaczcie. Zobaczcie. Bagnet do karabinu Mosin. A było tak pięknie, zobaczcie. Już myślałem, że bagnecik, ale rzeczywistość jest inna. Niestety pilnik. No szkoda, może następnym razem. Pogoda troszkę się popsuła, ale przynajmniej nie pada, nie ma co narzekać. I dziś ja mam szczęście, ale widzę, że już jest urwany. No ale jest kawałek bagnetu, liczy się. Nastał czas na podsumowanie. Niestety tylko jeden dzień udało nam się poszukać. Wczoraj nam pogoda to uniemożliwiła. No ale zobaczcie, myślę, że coś się udało znaleźć. Tutaj kolega znalazł dwie klamerki austriackie. Jedna jest w przepięknym stanie, bardzo czytelna, niewytarta. Ładny krzyżyk, około XVIII wiek, tak przynajmniej domniemamy. Łuseczki, bagnecik z Mosina, zapalnik dosyć rzadki M99 do szrapnela 7 cm. Pochwa na bagnecik, dekle od manierek. Co tutaj mamy jeszcze? Oczko z pałatki austriackiej, austriacki bączek na czapkę, okucie z Mosina, troszkę jakiś tam monetek PRL-u. No myślę, że na pusto nie wracamy. Witajcie z powrotem na Śląsku. Troszkę pozostał niedosyt po weekendowym wyjeździe, więc postanowiłem urwać się szybciej z pracy. I gdzie wyruszam? Potrzepiemy trochę wodę. Wiem, że już pora nie ta, ludzie się nie kąpią, ale może coś się uda znaleźć. Deszcz na szczęście przestał padać, sprzęcior gotowy. Ruszamy do wody. O, na szczęście troszeczkę przestało padać. Już tutaj widzicie, wyłania się zbiornik. Jak widać, spuścili troszeczkę wody, więc jest szansa dojść w te miejsca, gdzie w lato mi się nie udało. W lato mniej więcej gdzieś woda była w tym miejscu, gdzie akurat stoję. No może troszeczkę dalej. Gdzieś tutaj była linia brzegowa. A zobaczcie, ile wody upuścili. Pierwszy sygnał. Spróbujemy go wykopać na żywo. Podejrzewam, że to będzie zawleczka. Przynajmniej tak brzmi. I czym się to okaże? No, sami zobaczcie. Siedzi w siteczku. Zawleczka z piwa. No więc spróbujemy dalej. O, teraz taki wielki kawałek ołowiu.
O nie, ołów.
Od wędkarzy. To jeszcze teraz wędkę skompletuję i może przynajmniej nie będę głodny chodził. 5 metrów dalej następny. Taki ładny 20-gramowy obciążnik. Spotkam jakiegoś wędkarza, to mu oddam. Po co mi to? Bardzo wysoki sygnał. Tego to się nie spodziewałem. Zobaczcie. Latarka. Teraz mogę zostać do nocy. Kolejny obciążnik wpadł.
No dzisiaj dzień takich fantów, można powiedzieć, wędkarskich. Mam nadzieję, że jeszcze się to zmieni. Czasu zostało, może jakaś drobna biżuteryjka wpadnie, no, na co liczę. Dwa sygnały naraz mamy w sitku. Jest w końcu monetka. Strasznie tu pusto, pełno, pełno zawleczek. No śmieci, śmieci ogrom, ale coś ciekawszego, żeby wam pokazać. Na razie kiepsko. Zaraz skakuję za te rury, bo tu mniej więcej zrobiłem, ale same śmieci. Jedna monetka. Może po drugiej stronie będzie lepiej. W końcu się pojawiła druga monetka. Zobaczcie, <laughs> co to jest. 10 groszy współczesne. No, poleżało tutaj. Na wierzchu nie ma jakichś zbytnio sygnałów. Kopię te głębsze. No i kolejny wędkarski sprzęt. Tutaj już mam pana, któremu to oddam. Z tą miejscówką się już żegnam. Lecę jeszcze kawałeczek dalej. Została mi niecała godzinka słońca, więc chcę jak najbardziej wykorzystać. Potem już się zrobi ciemno i zimno. I też będzie trzeba spadać do domu. Trzymajcie za mnie kciuki, może coś mi się uda dzisiaj znaleźć. Trasa troszkę ciężka, mały offroad, ale damy radę. Dla chcącego nic trudnego, nie? Dotarłem, teraz jeszcze szybkie włamanie przez płot i widzimy się w wodzie. Dotarłem na miejsce. Zobaczcie, te dołki chyba nie zwiastują niczego dobrego. Pierwszy sygnał na nowej miejscówce. Zobaczymy, co to będzie. O, jest monetka. Jest monetka. Jaka? 20 groszy. Ale kolejna monetka, 5 groszy. Zostało mi jeszcze jakieś 20 metrów zatoczki. I myślę, że powoli będę się zbierał. Może ewentualnie jeszcze wrócę troszkę płytszą wodą. Tutaj bardziej czysto, ale za to mniej sygnałów. A jak się coś pojawia, no to jest zawleczka albo kawałek zawleczki. Jakiś sygnał tutaj mamy na wierzchu. Zaraz go wykopiemy. Przynajmniej taką mam nadzieję. Nie udało się. Druga próba. Chyba będzie w sitku. Nic tu nie widać. O, koniec na dzisiaj. Jakie małe, szybkie podsumowanko. Jak sami widzicie, szału to nie ma. Co tu mamy? 4 monetki z 55 groszy. No i mnóstwo śmieci. Ale wszystko zabieram ze sobą, żeby dwa razy tego nie kopać. A po drugie, na kąpielisku będzie czyściej. Ja już auto odpalone, uciekam do domu. Jak wam się podobało, dajcie znać w komentarzu.
No i widzimy się znowu. Trzymajcie się, cześć!
A już jutro dowiemy się gdzieś po południu, gdzie będziemy szukać w sobotę 25 listopada. Wstępnie będzie to niedaleko Rudy Śląskiej, ale musi być skoszona kukurydza i częściowo udało się to już zrobić, ale ulewne deszcze, które teraz były, trochę to pokrzyżowały, także będziemy to wiedzieć w poniedziałek po południu lub we wtorek, najpóźniej rano będzie informacja na Facebooku. No i to by było na tyle. Przypominam o ofertach Questa X5, X10 z pointerem oraz oferta Nokty, czyli Simplexy i Legendy w super zestawach. Udanej niedzieli, trzymajcie się, cześć!